Tak. Teraz jak dojdziemy do opony, powiedz do niego: koniu, stój. Ale patrz na konia, bo nie mówisz do psa, tylko do konia. Tak. A teraz sobie życzysz do przodu, to powiedz koniu naprzód. Czasem można cmoknąć, czasem trzeba dotknąć ręką, klepnąć. Kto teraz powie koniu stój, Karolcia? Tak. Dziękuję. Dziękuję. Trzymaj jeszcze, trzymaj. Karolina, przechwycisz od Weroniki te, te wodze. Pasek, który dzieci trzymają, nazywa się wodze. Ka- nie, czekaj. Karolina, Weroniko, daj wodzę Karolinie. Tak, dobrze, dziękuję. E, Weronika, e, powiedz, że koniowi naprzód. To popatrz, koń idzie, popatrz, jak szybko idzie. I poproś koniu stój. A teraz koniu naprzód.
Nie od tyłu.
Głośno.
Tak, zapytaj.